Era Wodnika. Wszystko zacznie się we wrześniu. Kochani, wrzesień przynosi nowe możliwości. W tym miesiącu osiągniemy szczyt tegorocznej energii. We wrześniu powinny być podjęte próby zakończenia wojny, chociaż istnieje zainteresowanie pewnych stron, aby ona trwała jak najdłużej. Ale we wrześniu ustalony zostanie program, jak odwrócić i delikatnie rozwiązać sytuację przed końcem tego roku. Dlatego też wrzesień, październik przyniosą postęp z punktu widzenia dyplomatycznych możliwości. Wrzesień stwarza szansę transformacji losu i wszelakich relacji z przeszłości. Na początku września, przynajmniej do piętnastego, istnieje możliwość pozbycia się wszelkiej negatywności, która nie pozwala nam się rozwijać. Ten impuls przemiany będziemy obserwować w pozytywnym okresie do połowy września, a ponieważ on się szybko zakończy, to trzeba się starać go wykorzystać. Jest to okazja do wypuszczenia negatywnych sytuacji, do pozbycia się starych i niepotrzebnych zobowiązań oraz partnerów, a także zmienienia na lepsze swojego przeznaczenia. Po piętnastym, po księżycu w nowiu nastąpi sprawdzian, czy jesteśmy gotowi na rozpoczęcie jesieni. U wielu ludzi zaczną się depresje i przygnębienie. Pogoda lub jakieś negatywne naciski mogą mieć wpływ i już nie będzie tej możliwości na transformację swojego otoczenia i wyciągnięcia się z tego bagna. Aby wyjść ze stagnacji, konieczne jest przepisanie sobie w odpowiednim czasie magicznego szturchańca i nauczenie się oddzielania wyższego od niższego. Nadszedł czas, aby obudzić się i poznać swoją prawdziwą boskość, zrozumieć, że śmierć jest iluzją. Żaden świat, żaden system nie pozostaje niezmienny. Wszystko kiedyś się zmieni. Ziemia i ludzkość osiągnęła ten moment, kiedy stare się rozpuszcza i fałszywe rzeczy, w których ludzie znajdowali pocieszenie, takie jak religia. Niewolniczy system gospodarczy osiągnął swój poziom daty ważności. On spełnił swoje zadanie. Nadszedł czas się uwolnić i podjąć działania. Rzeczywistość, która ma się wkrótce ujawnić ludzkości, przewyższając najśmielsze marzenia, wszystko jest gotowe. Pytanie brzmi, czy wy jesteście gotowi odpuścić to, co stare i strach przed nieznanym?
Z tak dużą liczbą planet będących w ruchu wstecznym, w retrogradacji, Wenus, Jowisz, Saturn, Neptun, Pluton, Chiron, a także Merkury i Uran, ludzie mogą czuć niepokój i frustrację, ponieważ chcą, aby ich pragnienia i potrzeby realizowały się szybko, ale retrogradacje wymagają wewnętrznej refleksji, a nie działań zewnętrznych. Każdy ważny projekt, taki jak przeprowadzka, znalezienie nowej pracy, nauczenie się czegoś nowego, zostanie zatrzymany przez siły będące poza naszym logicznym rozumieniem. Czasami źródło pozwala ludziom na lekkomyślne używanie ich wolnej woli, żeby się dowiedzieli, czego w pewnych momentach lepiej nie czynić. Rzadko kiedy tak wiele planet może jednocześnie znajdować się w retrogradacji. A teraz w tym jesteśmy, na nowym terytorium. Stare sposoby myślenia, odczuwania i działania już nie funkcjonują. Ci, którzy zajrzeli za kulisy, ujrzeli teraz magika manipulującego organami zarządzania i wielu było zszokowanych, a jednocześnie zdeterminowanych, aby uwolnić się od manipulacji. To stanie się bardziej oczywiste w przyszłym roku, kiedy w styczniu Pluton wejdzie w Wodnika i powie dosyć, gwarantując, że ludzie w końcu odbudują swoją zbiorową świadomość wolną od manipulacji. Zatem cierpliwość jest najważniejsza, jest życiowo ważna, bo coraz więcej ludzi zaczyna się budzić. Bądźcie zdecydowani, aby się podnieść, przekroczyć chaos i zamieszanie, ponieważ każdy ma wrodzony talent do połączenia się z wyższymi płaszczyznami. Lecz wielu ludzi pozwala im na pozostawanie w uśpieniu, spędzając swoje życie w transie i otwarciu na programowanie. A póki kosmiczne energie kontynuują swoją misję, wy poproście źródło o prowadzenie i danie zrozumienia, w jaki sposób przejawiają się te jego wytyczne. To wymaga cierpliwości. Nie przegapcie swoich błogosławieństw w tym miesiącu. Wdzięczność wam wszystkim.